Wystawa Alicji Karskiej i Aleksandry Went zatytułowana Pamiątka to zestaw kilku serii fotograficznych i kilka filmów zrealizowanych przez te dwie artystki w ostatnich latach. Film, fotografia i instalacje to główne media, w których one pracują. Tak jak widać na tej wystawie, to jednak nie media są tym, co najbardziej znaczące w ich wyborach, w tym, co robią, ale przede wszystkim to, czego te prace dotyczą. Sposób obrazowania, którymi operują, niezależnie czy jest to fotografia, czy jest to obiekt przestrzenny, czy jest to obraz ruchomy. Sposób obrazowania i to, co te obrazy pokazują. Już po tych kilku pracach można się zorientować, że Alicja Karska i Aleksandra Went lubią się poruszać po tak zwanych obrzeżach. Interesuje ich to, co podmiejskie, a nie miejskie, to, co podniszczone, to, co zrujnowane, to, co marginesowe, to, co zapomniane. I temu przywracają znaczenie, to odzyskują dla naszej wrażliwości, dla naszej świadomości tych miejsc. Praca zatytułowana Miasto Projekt to cykl dość niezwykłych obrazów, obrazów, które są taką quasi architektoniczną inscenizacją nieistniejących miejsc, nieistniejących miast, miast zbudowanych z kostek cukru. To, jak widać, architektura stricte modernistyczna, a właściwie marzenie modernistyczne o architekturze i marzenie, które potyka się na kałużach, potyka się na wodzie, na deszczu, kostki cukru rozpuszczają się na naszych oczach, miasta się walą, ta piękna biała geometria białych kubów się rozsypuje i marzenie modernistycznej ideologii rozpryskuje się. Przypomina nam to jako żywo niejedną utopię, a wszyscy byliśmy uwikłani jakoś w utopię modernistyczną, w utopię nowoczesności, w ten piękny sen pięknej przyszłości, który bardzo szybko się rozwiał. I właściwie to rozwiewanie, ten rozpad pokazują te obrazy. Ale co jest tutaj takie ciekawe, że to są oczywiście obrazy miejsc, które nigdy nie istniały, obrazy miast, których nigdy nie było, ale kiedy na nie patrzymy, możemy odnosić wrażenie, że to są rzeczy, z którymi gdzieś tam mieliśmy do czynienia, które gdzieś jakbyśmy widzieli. Gdzie autorki tych prac odwołują się do naszej wizualnego wykształcenia obrazami, do naszego wizualnego doświadczenia obrazami i są w stanie otwierać w nas naszą własną pamięć wizualną, pamięć obrazów, które nosimy w sobie. Film, który pokazywany jest na wejściu tej wystawy, film zatytułowany Polowanie, to niemalże literalne przedstawienie tego mechanizmu otwierania obrazów. Oglądamy scenę polowania.
W jakimś osobliwym wnętrzu pełnym myśliwskich trofeów, polowania na dryfujące balony, które widzimy na kolejnej projekcji w głębi tego wnętrza. Jeden obraz otwiera się na drugi obraz, patrząc na ten film, słuchając jego nastrojowej muzyki, też zaczynamy otwierać się na te obrazy, które oglądamy i na te obrazy, które tkwią gdzieś w nas głęboko i których pamięć przywołują wrażliwością swoją obrazy kreowane przez Alicję Karską, Aleksandrę Went. Na tej wystawie możemy zobaczyć jeszcze dwie inne serie fotograficzne, jedna zatytułowana Miniatury. To seria zdjęć dosyć zaskakujących, manipulujących skalą. Oglądamy zdjęcia wnętrz i w tych wnętrzach kolejne zdjęcia również wykonane przez artystki. Okazuje się jednak, że nasze myślenie o wnętrzu, o tym, co oglądamy, zostało niezwykle zmanipulowane, bo te wnętrza to wnętrza domów dla lalek sfotografowane przez Alicję Karską, Aleksandrę Went w Praskim Muzeum Zabawek. Wnętrza dla lalek, w których umieściły one inne swoje zdjęcia, zdjęcia miejsc już nieistniejących. Właściwie one nas jakoś mamią, oszukują tymi obrazami, zwodzą nas, bo oglądamy coś, co nam się wydaje, że jest, a czego nie ma, w czym oglądamy obrazy czegoś, co już dawno nie istnieje, co być może istniało, ale co nie ma żadnego odniesienia do rzeczywistości, bo jakież mogą mieć odniesienia wnętrza domów dla lalek. Podobnie jest z innym cyklem fotograficznym, zatytułowanym z cyklu, na którym oglądamy stary, zrujnowany budynek osłonięty metalową siatką. To dom przeznaczony prawdopodobnie do rozbiórki, sfotografowany pod Strasburgiem w małej miejscowości. Fotografie przedstawione w formie stron do książki, książki, która nigdy nie istniała, ilustracje do historii, która nigdy nie została napisana. I znowuż oglądamy obrazy, uruchamiamy jakąś swoją pamięć i znowu jesteśmy zwodzeni historią, która nie istniała, a historia ta jest w stanie w nas pewne inne nasze własne narracje uruchamiać. Tytułowy film na tej wystawie, czyli Pamiątka, to też powrót do obrazów, bo oglądamy na nim widoki jezior, jakichś leśnych plaż, stare pomosty. To jeziora kaszubskie, w których autorki spędzały wakacje za młodych lat albo i nie spędzały. Tak naprawdę to nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować. Ale czy one wracają do miejsc, czy wracają do swoich wyobrażeń o tych miejscach, bo wracają do obrazów. A my oglądając te obrazy Uruchamiamy w sobie pamięć swoich własnych wspomnień, swoich własnych obrazów z wakacji. I ten niebywały mechanizm, który w nas uruchamiają, myślę, jest tutaj niezwykłą ich siłą, niezwykłą siłą tej wystawy, niezwykłą siłą obrazów kreowanych przez Alicję Karską, Aleksandrę Went.